No jest to dobry turniej, takie dobre przetarcie tydzień przed ligą, zawsze z mocnymi zespołami, także nie brałbym tutaj tych dwóch porażek jakoś bardzo do serca, bo też to były pierwsze mecze, w których mogliśmy wystąpić w pełnym jakby zakresie, bo zazwyczaj graliśmy gdzieś tam po dwa sety, wiadomo, przyjmujący, bo byłoby ich mniej, grali załóżmy po trzy sety, więc dla nas, dla rozgrywających i atakujących to takie pierwsze spotkania na pełnym dystansie i mówię, ta forma rośnie, więc jestem spokojny.
Wynik zawsze ma znaczenie, zawsze jest lepiej wygrywać niż przegrywać. No, dzisiaj Warszawa postawiła wysokie warunki, dobrze zagrywali, mieliśmy swoje problemy, cały czas w sumie goniliśmy wynik, ale też cieszy to, że nie odpuszczaliśmy, że walczyliśmy do końca, doganialiśmy ich i ten wynik gdzieś się tam rozstrzygał w końcówce, więc brawa dla drużyny za walkę i też właśnie o to chodzi, żeby się nie poddawać, nawet gdy jest tam strata 5-punktowa, tylko po prostu, żeby walczyć do końca, do ostatniej piłki. Jeszcze potrzebujemy troszeczkę czasu, żeby z Miguelem się zgrać, bo jednak gra troszeczkę inaczej niż Maxi. Wydaje mi się, że gra troszeczkę szybciej, więc też musimy tutaj dostosować tempo do grania. Ale myślę, że to jest kwestia czasu, że gdzieś w najbliższym tygodniu, w najbliższych dniach to dogramy, dogadamy i będzie dobrze.
Pewne rzeczy trzeba wytrenować, wiadomo, jakaś tutaj baza jest, więc dużych problemów nie było. No, już rozmawiałem z Miguelem, myślę, że tam parę piłek jest do poprawy, ale to są raczej szczegóły i damy sobie radę naprawdę.
Trzeba patrzeć pozytywnie w przyszłość. Na pewno wiele wyciągniemy z tego turnieju, z tych dwóch spotkań i wierzę, że gdzieś to zaprocentuje w przyszłości.